Zbliżający się jubileusz to będzie Rok Święty, który ma swój fundament w nadziei zakotwiczonej w Bogu. Czas nawrócenia, czas łaski. O tym Ojciec Święty nas przekonuje w bulli ogłaszającej Rok Święty dwa tysiące dwudziesty piąty. Nawiązuje on do tego zwyczajnego jubileuszu, który przeżywaliśmy w roku dwutysięcznym i Ojciec Święty zachęca, aby przybyć do Rzymu. Kieruje swoje zaproszenie szczególnie do wiernych kościołów wschodnich, ale także wyznacza konkretne daty. Mówi o tym, że otworzy drzwi święte Bazyliki Watykańskiej w uroczystość Bożego Narodzenia, w Wigilię Bożego Narodzenia dwudziestego czwartego grudnia bieżącego roku, a te drzwi w Bazylice Watykańskiej będą zamknięte w uroczystość Objawienia Pańskiego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Oczywiście drzwi święte będą też otwierane w innych pozostałych trzech papieskich bazylikach, ale również w katedrach, konkatedrach, a więc będzie można przeżywać jubileusz także na poziomie lokalnym, bo nie wszyscy mogą przybyć do Rzymu. Ojciec Święty bardzo wyraźnie mówi o znakach nadziei, apeluje o pokój dla świata, który pogrążony jest w wojnie. Widzi i przestrzega przed niebezpieczeństwami, jakie wiążą się z wojną. Mówi też o potrzebie otwartości na życie. W świecie, w którym ludzie zamykają się na życie, to jest jakiś znak rozpaczy człowieka, jakoś też zamknięcia się w egoizmie. Tymczasem otwarcie się na Bożą łaskę to jest przyjęcie owoców łaski, to jest świadomość tego, że Pan Bóg pragnie, aby nasze życie było owocne, płodne. To jest także zwrócenie uwagi na osoby, które znajdują się w szczególnych sytuacjach, na więźniów. Ojciec Święty zapowiada, że otworzy drzwi święte w jednym z więzień, apeluje o amnestię dla więźniów, ale także zwraca uwagę na chorych, na osoby w podeszłym wieku. Mówi też o potrzebie pewnych znaków w szerszym kontekście, przebaczeniu, darowaniu, między innymi darowaniu długów krajów najuboższych, ale także zwraca uwagę na to, co jest istotą, to znaczy przygotowaniem do przyjęcia sakramentu pojednania. Zwraca się między innymi do misjonarzy miłosierdzia, których ustanowił w czasie jubileuszu miłosierdzia, aby byli ofiarni, aby nieśli łaskę przebaczenia wszędzie tam, gdzie są posłani.
Czas niezmiernie istotny, czas, który mamy przeżywać tak, jak potrafimy. Zresztą także i Penitencjaria Apostolska opublikowała dokument mówiący szczegółowo o możliwych łaskach, jakie otrzymamy. To jest zaproszenie dokładnie dla wszystkich. Jeżeli spojrzymy dokładnie na stronie jubileuszu, możemy poznać daty spotkań, które przewidziane są w Rzymie i dla poszczególnych grup wiernych, dla młodzieży. Światowy Dzień Młodzieży w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będzie odbywał się właśnie z Ojcem Świętym w Rzymie. Będzie spotkanie dzieci, osób starszych, biskupów, no, bardzo różnych kategorii. Warto, aby każdy z nas znalazł swoje miejsce i czas i przygotował siebie na tą łaskę, która pragnie nas obdarzyć swoimi darami.